Witam Was serdecznie na kanale Telesmartfon. Dziś nietypowo. Dziś nietypowo, ponieważ pierwszy raz możecie mnie zobaczyć tak face to face. Postanowiłem nagrać ten film, ponieważ ostatnio nic się jakiegoś tam specjalnie nie pojawia na kanale. A myślę, że to będzie dobra odskocznia od tych wszystkich technologicznych nowinek, od tych recenzji. Mój kanał był dosyć monotematyczny, być może warto to zmienić, aczkolwiek ważniejszą rzeczą jest oczywiście to, że przez 5 lat nie mogliście ze mną właśnie tak porozmawiać. Próbowaliście, ale nie mogliście. No i warto powiedzieć, jak to wszystko wygląda od kuchni, skąd się wziął pomysł na telesmartfon, jak został realizowany technicznie i jak to się właściwie zaczęło, bo to jest dosyć ciekawy temat chyba dla każdego youtubera, jak to się zaczęło. I myślę, że od tego zaczniemy. Myślę, że taki wywiad z telesmartfonem, cała prawda o, będzie podzielony na kilka odcinków. To jest oczywiście pierwszy. I oczywiście też będziecie mogli na dole te pytania zadawać, albo co was tam ciekawi. Myślę, że będę odpowiadał na te pytania jak najbardziej. No przede wszystkim kanał Telesmartfon to był taki jeden wieczór. Oczywiście wszystko się zaczęło od pracy, którą wykonywałem. Byłem przez 8 lat konsultantem w jednej z sieci telekomunikacyjnych. 8 lat to jest bardzo długo. No i miałem na co dzień do czynienia z ogromną ilością telefonów. Wtedy telefonów, bo zaczynałem pracę, kiedy w modzie był K800i, Sony Ericsson czy Samsung J700, bodajże L700. Przeżyłem tą całą epokę telefonów, tą całą epokę telekomunikacyjną. Na moich oczach dzień po dniu pojawiały się nowe słuchawki, nowe telefony, pojawiały się pierwsze telefony z ekranami dotykowymi, pojawiły się pierwsze smartfony, pojawił się pierwszy iPhone i ja to wszystko tak jakby można powiedzieć przeżyłem. A przy tym bardzo mi to sprawiało frajdę. Lubiłem klientom opowiadać o tych telefonach, przede wszystkim opowiadać, uczyć ich jak to robić, jak korzystać z tego, albo mieli jakiś problem, rozwiązywać te problemy. No i w pewnym momencie zastanowiłem się, albo pomyślałem, jakby to robić na szerszą skalę. Oczywiście wtedy, kiedy rozpoczynałem pracę w tej sieci telekomunikacyjnej, nie było jeszcze YouTube'a, ale już wtedy mogłem tak na dobrą sprawę otworzyć jakiś portal telekomunikacyjny. Miałem też już duży, duży bagaż doświadczeń, jeżeli chodzi o telekomunikację.
No ale ten cały fan pojawił się wtedy, kiedy pojawiły się smartfony. No i postanowiłem nagrywać te smartfony, a zważając na to, że miałem dostęp do ogromnej ilości telefonów i była taka cicha umowa między pracownikami czy tam szefostwem, że mogłem te telefony powiedzmy wziąć na jeden wieczór, na jedną noc. No i też tak nagrywałem te recenzje w nocy. Spowodowane było tym, że raz, że nie było czasu tego robić w dzień, a dwa, że raczej te pierwsze filmy chciałem zrobić gdzieś zupełnie w odosobnieniu, żeby nikt nie słyszał, co ja robię. I faktycznie była taka konspiracja. Może to była jakaś tam jakaś wstydliwość, nie każdy się czuł przed tą kamerą. Nie wiem, nie każdemu chciałem ze znajomych czy tam z rodziny pokazywać to. Ale oczywiście z czasem człowiek się jakoś tam obył do tej kamery i to już nie było takie straszne. Oczywiście początki zawsze są trudne. No ale zacząłem właśnie nagrywać. Byłem zupełnie niezależnym twórcą, czyli te telefony nie dostawałem właśnie od producenta czy od agencji PR-owej i mogłem mówić o nich co tylko chcę. I to było fajne, bo każdy, kto dostawał ten telefon, albo kto kupował, raczej próbował ten telefon w dobrym świetle. To były czasy. Nie było dużo kanałów technologicznych, tak na dobrą sprawę. Była Mobzilla, która była pod jakimś innym szyldem, jeszcze nagrywała dla Web Shake. Taki był portal z taką telewizją online, ale to jeszcze można powiedzieć nie było takie jak dziś. Był Fraz PC, no i był Porchinio, ale na przykład kanały, nie wiem, Roberta Nawrowskiego, czy powiedzmy Bartka Kułakowskiego dopiero tak na dobrą sprawę raczkowały. Więc tutaj dobrze się wstrzeliłem, miałem dobre telefony, no i w pewnym momencie ten kanał robił się w jakiś tam sposób popularny. Popularny, jeżeli chodzi o scenę technologiczną. No i też zostałem jakoś tam zauważony w sieci przez jakieś inne portale, pojawiły się jakieś już propozycje. Przyjąłem propozycję z wideotestów.pl, ale to też jest jakaś tam powiedzmy historia na inny temat. Zaczęło się to wszystko bardzo fajnie rozwijać. Zacząłem żyć tym kanałem. Zaczęły napływać jakieś pieniądze z tego. No ale samo to, że te telefony cały czas były z mojego takiego źródełka, cały czas pozostawałem niezależny. Więc to było bardzo dobre i pamiętam taką historię, taka pierwsza lekcja życia z YouTube'em to było nagranie Samsunga Galaxy S3 chyba dzień po premierze. Miałem bardzo mało czasu na przygotowanie się, ale jednak chciałem przekazać te ogólne odczucia, no i tak nieźle zhejtowałem tą S3.
A to był dzień premiery i to był chyba pierwszy materiał, który pojawił się w sieci. Oczywiście żaden z innych portali polskich w ogóle tego filmu nigdzie nie puścił. Wolał puszczać jakieś zagraniczne filmy z S3, a mojego nie, chociaż to był jedyny polski film na YouTubie. Ale tam właśnie mówiłem, że to plastikowe, że to klapka, że to będzie się rysowało. Oczywiście S3 to nadal świetny telefon. Był może świetny telefon, może już teraz nie, ale właśnie wtedy widzowie no, byli tak na dobrą sprawę trochę w takim szoku i poszedł taki hejt, że co ty mówisz, że to tak ma być i że on jest piękny. Dopiero potem z czasem ten wygląd Samsungowy wszystkim zbrzydł, ale mi już zbrzydł wtedy już w trzeciej odsłonie tego Samsunga Galaxy S3. To taka mała, mała, mała historia. No i tyle. No i zacząłem nagrywać, tych filmów było coraz więcej. Dobrze działała strona, forum, było tego sporo. Myślę, że teraz już będzie troszeczkę łatwiej, że pojawi się trochę komentarzy. Jak najbardziej możecie pytać się o różne rzeczy, tylko nie głupie. To mogą być głupie w sumie. No i zobaczymy, jak to się rozwinie. Myślę, że dużo mógłbym właśnie takich historii poopowiadać czysto telekomunikacyjnych odnośnie jakichś tam powiedzmy smartfonów czy urządzeń ogólnie, co o tym myślę, niż recenzować. Oczywiście recenzje też będą pojawiały się na kanale, no ale przynajmniej teraz będziecie już wiedzieć mniej więcej, jak to wygląda i troszeczkę mi tak ulżyło, że tak powiem, że wy już mnie troszeczkę znacie, ja was też trochę już zaczynam poznawać po 5 latach i te filmy będą już troszeczkę miały inny wymiar. Nagrywam Nexusem 5X i niedługo będzie recenzja tego telefonu, więc jak najbardziej zapraszam do komentowania, subskrybowania kanału. No i do następnego razu. Trzymajcie się, hej!